Znak krzyża, gest mocy czy przyzwyczajenia?
Moja droga, znak krzyża to nie tylko religijny rytuał, lecz gest o głębokim symbolicznym i energetycznym znaczeniu. Może służyć jako narzędzie wewnętrznego porządkowania, synchronizując umysł, serce, wolę i ciało. Ruch z góry na dół symbolizuje zstępowanie świadomości do materii, połączenie z wyższym źródłem. Ruch z prawej do lewej aktywuje wewnętrzną równowagę, działanie i logika, prawa strona spotykają się z sercem i intuicją, lewa strona. W ten sposób tworzony jest symboliczny krzyż, uniwersalny znak czterech żywiołów, kierunków i ciał człowieka. W starożytnych kulturach jeszcze przed chrześcijaństwem przecinające się linie na ciele oznaczały ochronę, przywrócenie harmonii i dostrojenie do naturalnych rytmów. W tym kontekście znak krzyża może być świadomym aktem odzyskiwania wewnętrznej osi, momentem zatrzymania i wyciszenia. Ale tylko wtedy, gdy wykonuje się go z obecnością. Gdy staje się automatyczny, narzucony lub zakorzeniony w lęku, traci swoje znaczenie. Może wtedy nieść więcej szkody niż pożytku, wzmacniać poczucie winy, oddzielenia od siebie, zależności od zewnętrznej ochrony. Zamiast otwierać, zamyka. Dla osób, które doświadczyły duchowego przymusu lub wychowały się w atmosferze religijnego lęku, gest ten może wywoływać nieświadome napięcie, zaciśnięcie lub emocjonalne zamrożenie. Zamiast przypominać o nocy, może przypominać o cierpieniu i poświęceniu. Moja droga, znak krzyża sam w sobie nie jest ani dobry, ani zły. To gest. To, jak działa, zależy od tego, czy pochodzi z twojej prawdy, czy z cudzej historii. Zapytaj siebie, czy ten gest mnie wspiera, czy ogranicza, czy wykonuję go z własnej potrzeby, czy z przyzwyczajenia. Bo prawdziwe uzdrowienie zaczyna się nie od ruchu dłoni, lecz od ciszy, w której jesteś naprawdę obecna.